W 2012 roku Śląsk Wrocław zdobył swoje drugie mistrzostwo w historii. Ojcem tego sukcesu był trener Orest Lenczyk, który sezon wcześniej wydźwignął zespół z dolnych rejonów tabeli. Zapraszam na film podsumowujący pracę Oresta Lenczyka w Śląsku Wrocław. Latem 2010 roku drużyna z Oporowskiej została solidnie wzmocniona. Przyszli m.in. Przemysław Kaźmierczak z przeszłością w FC Porto, Argentyńczyk Cristian Diaz, król strzelców Ligi Boliwijskiej oraz utalentowany pomocnik Waldemar Sobota. Wydawało się, że Ryszard Tarasiewicz ma kadrę gotową do walki o czołowe lokaty w lidze. Jednak fatalny początek rundy jesiennej, na który złożyły się 4 porażki z rzędu, spowodował, że Taraś pożegnał się z posadą po meczu z Widzewem w szóstej kolejce. Należy jednak docenić jego pracę, bo przez 3 lata pobytu w Śląsku położył fundamenty pod sukces, jaki nastąpił w 2012 roku. Trener ten wprowadzał do zespołu Kelemena, Milę, Madeja i Celebana. Piłkarze ci w sezonie 11-12 byli filarami mistrzowskiej drużyny. Schedę po Tarasiewiczu przejął Orest Lenczyk, który prowadził już Śląsk w latach 1979-1980. Wtedy zajął czwarte miejsce w pierwszej lidze. Lenczyk pracę we Wrocławiu rozpoczął 27 września 2010 roku, gdy Śląsk zajmował 15. miejsce. Zaczął od 3 remisów, a pierwszą wygraną zanotował w derbach z Zagłębiem Lubin. Bardzo udana końcówka jesieni sprawiła, że wrocławianie wydostali się z dolnych rejonów tabeli i zakończyli rok na 9. miejscu. W przerwie zimowej doszło do kolejnych zmian kadrowych. Do Łukasza Gikiewicza, grającego już od lata 2010, dołączył jego brat Rafał. Ponadto Śląsk pozyskał Słoweńca Roka Elsnera z norweskiego Haugesund. Po stronie odejść warto odnotować transfer Vuka Sotirovicia do Jagiellonii. W rundzie rewanżowej zespół Lenczyka potrafił pokonać Legię na wyjeździe 2-1, czy zremisować z Lechem na Bułgarskiej 2-2. Pogromcę znalazł dopiero w 22. kolejce, gdy uległ Koronie Kielce. Tym samym seria 14 meczów bez porażki dobiegła końca. Kilka dni później Śląsk wrócił na właściwe tory, wygrywając u siebie z Wisłą Kraków, która została mistrzem w tamtym sezonie. Na 29 maja 2011 roku Zaplanowano ostatnią kolejkę. Śląsk podejmował Arkę, a zwycięstwo gwarantowało mu wicemistrzostwo. Wszystkie bramki w tym spotkaniu padły w drugiej połowie. Śląsk wygrał 5-0. Hat-tricka ustrzelił Christian Diaz, a po golu dołożyli Dariusz Sztylka i Marian Kelemen, który skutecznie egzekwował rzut karny. Wicemistrzostwo oznaczało, że ekipa z Oporowskiej zakwalifikowała się do europejskich pucharów po 24 latach przerwy. Latem 2011 Śląsk zasilił m.in. Johan Voskamp, król strzelców drugiej ligi holenderskiej. I to on zapewnił zwycięstwo WKS-owi w drugiej rundzie kwalifikacji Ligi Europy z Dundee United. W rewanżu wrocławianie już po 5 minutach przegrywali 0-2. Gol Roka Elsnera w 15 minucie nieco przystopował zapędy Szkotów, jednak nie na długo, bo tuż przed przerwą John Daly podwyższył na 3-1 z rzutu karnego. W drugiej połowie polski zespół przetrwał szturm gospodarzy i zdobył drugiego gola po kapitalnym uderzeniu Sebastiana Dudka. To oznaczało awans Śląska dzięki większej liczbie bramek zdobytych na wyjeździe. A Lenczyk wziął rewanż na Dundee United, bo jako trener Śląska przegrał z nim dwumecz w 1980 roku. W trzeciej rundzie Śląsk po dwóch bezbramkowych remisach z Lokomotivem Sofia losy awansu rozstrzygnął dopiero w rzutach karnych. Marian Kelemen obronił dwie jedenastki i zapewnił swojemu zespołowi udział w czwartej rundzie eliminacji. Tam czekał Rapid Bukareszt. Wydawało się, że są spore szanse na wejście do fazy grupowej. Tym bardziej, że wrocławianie prowadzili w pierwszym meczu po uderzeniu z wolnego Sebastiana Mili. Jednak Rumuni szybko się pozbierali. Jeszcze przed gwizdkiem na przerwę wbili dwa gole, a trzeciego dołożyli w drugiej połowie. Śląsk nie zdołał odpowiedzieć i losy awansu były już praktycznie rozstrzygnięte po pierwszym spotkaniu. W Rumunii wrocławianie zremisowali 1-1, wyrównując w samej końcówce po strzale Waldemara Soboty. Co ciekawe, na pogromcę Śląska trafiła Legia w fazie grupowej i wygrała oba mecze. W Ekstraklasie w rundzie jesiennej Śląsk wykorzystał potknięcia faworytów w walce o tytuł Legii i Lecha. Wrocławianie pokonali obu tych rywali, podobnie jak Polonię Warszawa, w którą pieniądze pompował Józef Wojciechowski. To sprawiło, że zespół Lenczyka zimował na pierwszym miejscu z 4 punktami przewagi nad Legią. Warto odnotować, że 28 października Śląsk przeniósł się na nowy stadion, szykowany na Euro 2012. Na pierwszy mecz przyszło 40 tysięcy widzów, a Śląsk pokonał Lechię Gdańsk 1-0 po golu Voskampa. Już pierwsze spotkanie wiosną z innym pretendentem do tytułu, Ruchem Chorzów, pokazało, że walka o mistrzostwo będzie niezwykle zacięta. Wrocławianie po ciężkim boju zremisowali 1-1.
26 lutego kibice Śląska przeżyli prawdziwy szok, gdy ich ulubieńcy zostali zdeklasowani w meczu u siebie przez Legię, przegrywając aż 0-4, a po 21. kolejce i drugiej porażce z Koroną w tamtym sezonie WKS stracił 3 punkty do warszawskiej Legii. 3 kolejki później przegrał w Warszawie z Polonią i spadł na trzecie miejsce. Jednak strata do lidera nie była duża, bo wynosiła zaledwie 3 punkty. Być może to właśnie wtedy w mediach pojawiło się określenie, że w Ekstraklasie odbywa się wyścig ślimaków o tytuł. Wszyscy tracili punkty. Wystarczy wspomnieć, że na 3 kolejki przed końcem różnica między pierwszym a szóstym miejscem wynosiła zaledwie 5 oczek. I to właśnie Śląsk rozegrał najlepiej końcówkę sezonu. Jeśli podoba Ci się odcinek, zachęcam do pozostawienia łapki w górę i zasubskrybowania kanału. To pomaga w jego rozwoju, a mnie motywuje do jeszcze cięższej pracy. Dziękuję. Śląsk najpierw pokonał Zagłębie Lubin, a później Jagiellonię Białystok, dzięki czemu wskoczył na fotel lidera przed ostatnią serią gier. Aby zagwarantować sobie drugi w historii tytuł mistrzowski, musiał pokonać Wisłę Kraków na Reymonta. Wszystkie mecze ostatniej kolejki rozegrano o tej samej porze. W wirtualnej tabeli po pierwszej połowie mistrzem Polski był Ruch Chorzów, który prowadził z Lechią 2-0. Śląsk natomiast po 45 minutach bezbramkowo remisował z Wisłą. Tytuł wrocławianom dał Rok Elsner, zdobywając w 51 minucie zwycięskiego gola, choć trzeba przyznać, że końcówka była nerwowa, gdy za drugą żółtą kartkę z boiska wyleciał Krzysztof Wołczek. Niedługo po końcowym gwizdku kapitan Śląska Sebastian Mila mógł unieść w górę trofeum za Mistrzostwo Polski. Co ciekawe, zawodnik ten zaliczył w tamtym sezonie 13 asyst. W letnim okienku transferowym w kadrze mistrzów Polski doszło do dużych zmian. Odeszli m.in. Piotr Celeban, Dariusz Pietrasiak i Jarosław Fojut. Nie dokonano wzmocnień, które pozwalały patrzeć z optymizmem na start w europejskich pucharach. Śląsk pozyskał z wolnych transferów obrońcę Ruchu Chorzów Rafała Grodzickiego, skrzydłowego Podbeskidzia Sylwestra Patejuka oraz defensora Zagłębia Lubin Marcina Kowalczyka, a tuż po rozpoczęciu rundy jesiennej dołączył Tomasz Jodłowiec z Polonii Warszawa, który okazał się najbardziej wartościowym letnim nabytkiem. WKS rozpoczął sezon już w lipcu, grając w eliminacjach Ligi Mistrzów. W drugiej rundzie bez większych problemów wyeliminował czarnogórską Budućność Podgorica, choć po wygranej na wyjeździe 2-0 nie popisał się u siebie, przegrywając 0-1. W trzeciej rundzie eliminacji Ligi Mistrzów Śląsk okazał się wyraźnie słabszy od szwedzkiego Helsingborga. U siebie podopieczni Lenczyka przegrali aż 0-3.
W rewanżu po golu Diaza Śląsk objął prowadzenie, jednak Szwedzi odpowiedzieli trzema bramkami i pewnie awansowali dalej. Odpadnięcie z Ligi Mistrzów Śląsk osłodził sobie wygraną w Superpucharze z Legią Warszawa. Do wyłonienia zwycięzcy potrzebne były jedenastki. Następnie WKS przystąpił do czwartej rundy eliminacji Ligi Europy, gdzie trafił na Hannover 96. Wrocławianie po słabej grze przegrali oba spotkania, tracąc łącznie 10 bramek. Dwumeczem z Niemcami trener Lenczyk zakończył swoją drugą kadencję w Śląsku. Zarzucano mu m.in. złe przygotowanie drużyny do rozgrywek, archaiczne metody treningowe oraz fatalne relacje z piłkarzami. Choć należy wspomnieć, że na początku sezonu 12-13 Lenczyk nie miał łatwo, bo komisja ligi ukarała 6 graczy Śląska dyskwalifikacją na kilka meczów za śpiewanie podczas fety mistrzowskiej przyśpiewki obrażającej Legię. Następcą Lenczyka został Stanisław Lewy, który doprowadził zespół do trzeciego miejsca w lidze i finału Pucharu Polski. I na tym koniec opowieści o Śląsku Oresta Lenczyka. Dziękuję za obejrzenie odcinka i zapraszam na kolejny. Zachęcam też do obejrzenia innych filmów znajdujących się na moim kanale.